Witam bardzo serdecznie w kolejnym lekcjofilmie. W kolejnym lekcjofilmie z cyklu ABC wędkarstwa. Ten lekcjofilm będzie nawiązywał do lekcji 11, zatytułowanej Kiedy żerują ryby. Tym razem powiemy sobie coś więcej, odpowiemy sobie bardziej na to pytanie, dokładniej na to pytanie, kiedy żerują ryby, jakie czynniki decydują o tym, czy ryba żeruje, czy nie żeruje, czy wędkarz wraca z nadwody o kiju, czyli na tarczy, czy też z jakimś sukcesem. Mówiliśmy tam o kolejności tarła, o kolejności tego, kiedy ryby przystępują do tarła, kiedy po tym tarle mają przerwę, zaczynają żerowanie. To są termalne czynniki wpływające na żerowanie ryby. Te czynniki to oczywiście światło, ciepło, chemizm wody. To jest bardzo istotne, ale nie tylko od tego zależy chęć ryby do pobierania pokarmu i sukces wędkarski. Nie mylić tego, chęć ryby do pobierania pokarmu, a sukces wędkarski. To są dwie różne rzeczy, o czym mam nadzieję uda mi się w tych warunkach pogodowych dzisiaj opowiedzieć, choć one są naprawdę bardzo trudne. Ważnym elementem, oprócz tego, że jest ciepło, że świeci ładne słońce, że pH wody jest taka, a nie inna, są jeszcze w tym wszystkim pozatermalne czynniki decydujące o żerowaniu ryb, o braniu ryb. Takim pozatermalnym czynnikiem, który będzie tutaj dla nas bardzo istotny, jest atrakcyjność naszej przynęty. Przyroda swoje sekrety skrywa w bardzo dobrze strzeżonym sejfie.
Ktoś, kto chce je poznać, będzie musiał poświęcić mnóstwo czasu, bardzo mocno się natrudzić. Owszem, pierwsze rzeczy, które należy wiedzieć, o których należy wiedzieć, to te, o których mówiliśmy w lekcji 11, czyli o kolejności tego, co się będzie działo w naszych zbiornikach wodnych, na naszych łowiskach w ciągu roku. Bo dzięki temu będziemy doskonale wiedzieli, na jaką rybę, w jakim okresie się nastawić. Ale cóż z tego, że przyjedziemy nad wodę w idealną pogodę, w taką pogodę, w której będzie idealne słońce, będzie idealne ciśnienie. Idealne to nie znaczy, że mocno, mocno świecące, nie, nie. Będzie idealne ciśnienie, będzie dobry, korzystny wiatr. Skoro nie wstrzelimy się z naszą przynętą w to, czego akurat w tym momencie potrzebuje ryba, czego ryba szuka najbardziej, na co skusi się najchętniej. Ta atrakcyjność przynęty ma bardzo duże tutaj znaczenie, ale nie tylko sama atrakcyjność przynęty. Cóż, jeśli mi się uda przejść z wędką, bo sobie zabrałem dzisiaj taki mały spinning, lekki, po to, żeby porzucać spinningiem, a przy okazji wam poopowiadać o tych rzeczach, to nagramy tę dalszą część tutaj nad wodą. A jeśli nie, to zaproszę was do mojego studia, w którym zakończymy tę lekcję. Jest koniec kwietnia, zimno, przed chwilą padał śnieg. Przyjechałem tutaj nad wodę. Jeden wędkarz na całym 30-hektarowym zbiorniku tylko. Plus ja. Cóż, spróbujmy chociaż parę razy porzucać. Ja zobaczę, czy przede wszystkim ten wiatr, który teraz wieje, tam nad wodą już, nad brzegiem, czy umożliwi kontynuowanie tego mojego wywodu tu, w takiej pięknej <laughs> wiosennej scenerii, czy też będziemy musieli kontynuować tę lekcję w zaciszu domowym. Nie zdecyduję się jednak na kontynuowanie tej lekcji tutaj, bo jest bardzo zimny. Jak widzieliście na tych poprzednich klatkach, nie udaje się tutaj zrealizować tego filmu nad wodą. Najprawdopodobniej wrócimy zaraz w zacisze domowego studia, studia w cudzysłowie, po to, żeby kontynuować te wywody. Ale no cóż, może chociaż tę jedną wypowiedź, tę jedną myśl, którą chcę wam teraz opowiedzieć, uda się nagrać jeszcze tutaj na dworzu, w tym pięknym <laughs> wiosennym słońcu, w otoczeniu tego przeklętego wiatru, bo mówiąc o tych termicznych i pozatermicznych przyczynach żerowania ryb, musimy także pamiętać, że na nasz wędkarski sukces, czy też naszą wędkarską porażkę ma wpływ jeszcze bardzo wiele innych czynników, szczególnie tych właśnie pozatermicznych, bardzo, bardzo istotnych. Bo my często wędkarze mamy taką skłonność do spłycania sytuacji. Ryba nie bierze, no to znaczy nie żeruje. Jak bierze, to żeruje. A jak nie żeruje, no to cóż, no to mówi się, a nie zarybiają, nie? Albo kalendarz brań był na ten dzień taki nieodpowiedni, niekorzystny, dlatego nie żerowała ryba. No nie wiem, a może księżyc zasłonił gwiazdozbiór ryb i dlatego ryby nie biorą. Nie, no właśnie nie, bo ciągle próbuję wam o tym powiedzieć, ciągle wam próbuję o tym w tej lekcji uzmysłowić, że rybę możemy skusić do brania nawet wtedy, kiedy ona nie żeruje. Atrakcyjnością swojej przynęty jak najbardziej, ale też ważne są inne czynniki. Weźcie pod uwagę taką rzecz, pomyślcie o takiej sytuacji, że wędkarz przyjeżdża na łowisko w idealnym, jak gdyby okresie roku, wtedy kiedy ryba już jest po tarle, jest wytarta, wypoczęła i generalnie powinna żerować. Jest jej czas na to, żeby żerowała i koniec. Musi żerować i nie ma innego wyjścia. I ona żeruje. A wędkarz wraca o kiju, wraca na tarczy. Dlaczego? Dlatego, bo swój zestaw z idealną, kapitalną przynętą położył nie w tym miejscu, w którym powinien położyć. Musimy oprócz dbania o to, aby dograć te wszystkie termalne czynniki i pozatermalne, właśnie o tych pozatermalnych teraz mówię, zwracać uwagę na to, gdzie kładziemy swoje zestawy. Musimy brać pod uwagę tą taką dobową Dobowe miejsca żerowania ryb. Musimy się tego nauczyć, musimy poznać, w których miejscach naszego zbiornika, naszego jeziora, naszej zaporówki, naszej rzeki ryby żerują o danej porze nie tylko roku, ale także dnia. Jak zaczniemy zdobywać nasze doświadczenie wędkarskie, to będziemy mogli niemalże z dokładnością co do minuty przewidzieć, kiedy w nasze łowisko wejdzie stado leszczy. Tak to działa. Uwierzcie mi, tak to działa, tylko trzeba co zrobić? Trzeba założyć nie konto na Facebooku, nie kanał na YouTube. Trzeba założyć wędkarski notatnik i zapisywać wszystkie swoje obserwacje z nadwody. Też się zawsze skłaniam do tego wędkarskiego notatnika, a potem nie mogę się do tego zebrać, ale tym bardziej zorganizowanym polecam bardzo mocno założenie takiego wędkarskiego notatnika. Czyli wracając do tego, o czym mówiłem, miejsce położenia zestawu, miejsce zarzucenia przynęty z uwzględnieniem dobowego przemieszczania się ryb. To jest bardzo, bardzo ważna, bardzo ważna rzecz. A po drugie, jako ten pozatermalny czynnik wpływający na branie, nie na żerowanie, ale już na branie ryby, musimy wziąć pod uwagę czas, porę dnia. To tak w nawiązaniu do tej poprzedniej myśli. Porę dnia, w której będziemy zarzucać nasze zestawy. Na przykład, tak żeby już powiedzieć krótko. Leszcz najlepiej, najchętniej żeruje kiedy? O świcie, tak? No są jeszcze oczywiście odpowiednie godziny, ale także bardzo intensywnie żeruje i najczęściej bierze w samo południe, latem, kiedy promienie słońca padają prostopadle do dna. Okoń po zachodzie słońca, po zapadnięciu zmroku nie będzie się uganiał za rybkami. Sandacz jak najbardziej. Czyli mamy w tych pozatermalnych czynnikach, które decydują o naszym sukcesie, dwie takie już ważne sprawy poruszone, czyli miejsce żerowania Miejsce odpowiedniego położenia zestawu i czas, w którym to ten zestaw położymy. Trzeci czynnik to atrakcyjność naszej przynęty. Atrakcyjność naszej przynęty, ale tu musimy wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz. Sezonowość naszej przynęty. Bo wiosną będziemy łowili na inną przynętę, latem na inną, jesienią na inną. Sezonowość naszej przynęty zależy od tego, jakie żyjątka w danym zbiorniku, w danym okresie się pojawiają. Które z nich są tym takim okresowym, wymarzonym przez ryby pokarmem, którego nie są w stanie w ogóle ominąć. Żeby wam uzmysłowić, ułatwić rozumowanie tego, co próbuję przekazać teraz, to powiem tak, że boleń na przykład uwielbia uklejki. I jeśli on będzie miał pod dostatkiem uklejek, to on żadnej innej przynęty nie ruszy, prawda? Jeśli w jakiejś wodzie będzie się rozwijała ochotka i to będzie tym sezonowym pokarmem naszej ryby, na którą polujemy, no to ta ryba też nie ruszy grochu czy kukurydzy, bo ona będzie wpierniczała ochotkę. To już jest trudne, żeby dowiedzieć się, które ze stworzeń w danym momencie jest tym takim sezonowym, upragnionym pokarmem ryby. To jest bardzo trudne. To już doświadczenie i lata praktyki, lata notowania, jak nie w jakimś tam kalendarzyku, w jakimś notatniku, to notowania w głowie tego, co się działo nad wodą. Ale jeszcze raz podkreślam i polecam Wam taki wędkarski notesik. Nie będziemy jednak w stanie mimo wszystko zorientować się, czym ryba w danym okresie roku żywi się najchętniej. Musimy dostosować nasze przynęty, wypróbować nasze przynęty, zmieniać je, jeśli one nie będą skuteczne. To, co mamy do dyspozycji, to, co oferuje nam przemysł wędkarski, plus to, co znajdziemy na brzegu, to są bardzo ważne, bardzo ważne Przynęty, którymi powinniśmy kusić ryby. No jednak musiałem wrócić do domu, aby dokończyć tę lekcję, dokończyć te swoje myśli, te swoje wywody. No wiem, że ta lekcja taka troszkę nietypowa, nie do końca mi się to udało, ale też chcę zostawić ten materiał, żeby pokazać, uzmysłowić Wam, że warunki, jakie panują nad wodą, nie tylko wpływają na <laughs> żerowanie ryb, ale także na nagrywanie filmów, że to jest bardzo ważne, że nasze planowanie jest ważne. Ja sobie chyba tutaj źle zaplanowałem tę lekcję. Czy ja dobrze zaplanowałem, bo kurczę, już jest końcówka kwietnia i powinno być w miarę spokojnie nad wodą, ale nie jest. To są właśnie te takie czynniki, które wpływają na sytuację, jaka nas zastaje nad wodą, a jednocześnie sytuację, w której znajdują się ryby. Mnie te czynniki bardzo mocno przeszkodziły dzisiaj. Pogubiłem trochę myśli, próbowałem je tam ciągnąć, łatać, kombinować, tak żeby to miało jakiś sens, logiczną całość, logiczną ciągłość i kontynuację. Być może nie jest źle, ale w każdym razie nawet jeżeli będzie źle, to specjalnie zostawiam ten materiał właśnie tak nagrany, aby utrwaliło się w waszych głowach taka świadomość tego, że wiele rzeczy, bardzo wiele rzeczy ma wpływ na to, jaki będziemy mieli wędkarski wynik danego dnia. Możemy wiele rzeczy pod uwagę wziąć, wyjeżdżając nad wodę, a okaże się, że jakieś zjawiska sezonowe, krótkotrwałe albo nam przeszkodzą w łowieniu ryby, albo wręcz przeciwnie, spowodują, że ryby zaczną brać. No ale podsumujmy te warunki, o których mówiłem wcześniej tutaj w tym lekcjofilmie i w tym filmie 11, lekcjofilmie Szkoły ABC Wędkarstwa, czyli o termalnych czynnikach wpływających na żerowanie, czytaj branie ryb, czyli o cieple, o tym, jaka jest temperatura wody. Część ryby będzie w wysokich temperaturach żerowała, inna nie. A o tym mówiłem chyba już wcześniej. Kto nie słuchał, niech wróci do tych lekcji, powtarzał się nie będę. No, chociażby dla przykładu podam miętusa, tak? No, spróbujcie go złapać latem. Dobra. Wtedy jest ciepło, prawda? Powinny ryby brać. No, nie każde. No. Także ciepło, długość, w jakim to ciepło jest dostarczane do łowiska, do wody, czyli długość dnia, to też bardzo ważny czynnik. Nie mówiłem chyba tam nad wodą O bardzo ważnym czynniku, bo no bardzo mocno się tam dotleniłem nad tą wodą. Wiatr niósł mnóstwo tlenu ze sobą i chyba o tym właśnie zapomniałem, czyli o natlenieniu wody. To też bardzo ważny czynnik, który powoduje zwiększenie aktywności żerowej ryb. No i chemizm wody. A poza tym te czynniki pozatermalne, o których dzisiaj powiedziałem, czyli odpowiednie miejsce z uwzględnieniem okresowego lub dobowego przemieszczania ryb. A także pora dnia. Czy na przykład nie nastawiliśmy się na łowienie w dzień, kiedy dany gatunek ryby akurat przestawił się na nocne żerowanie. No i trzecie, najwłaściwsza dla danego okresu przynęta, czyli ten pokarm sezonowy, abyśmy starali się, jeżeli nie zaspokoić ryby, jeżeli nie rzucić rybie pod nos właśnie tego sezonowego pokarmu, to chociaż imitację tego sezonowego pokarmu, coś, co będzie miało podobny zapach do tego pokarmu, którego ryby akurat w danym okresie najbardziej poszukują, za którym się uganiają, oprócz którego niczego innego nie ruszą, no chyba że akurat jego w tym czasie brakuje, albo że mamy naprawdę doskonałą, naprawdę doskonałą przynętę, która odciągnie ryby od jedzenia na przykład ochotki. Można powiedzieć, że takie przynęty istnieją, a jednocześnie zaprzeczyć, że nie istnieją. To już zostawmy teoretykom i tym, którzy rozpisują się na Facebookach i innych portalach w komentarzach. A taka rzecz jak sama wielkość przynęty, jej prezentacja, wielkość haczyka, a także widoczność samego zestawu, to też poza termalny czynnik powodujący albo zwiększenie naszej szansy na złowienie ryby, albo zmniejszenie tej szansy na złowienie ryby. W niektórych porach roku nie będzie miało znaczenia, jaki będziemy mieli haczyk, nawet duży haczyk będzie lepszy i bezpieczniejszy dla ryby. Ale są pory roku, wiosna, bardzo wczesna wiosna, kiedy właśnie ten mały haczyk przyniesie nam tutaj lepsze rezultaty, bo ryba delikatniej żeruje, wyczuje duży haczyk. Czy widoczność zestawu ma tutaj bardzo duże znaczenie?
Ja wymieniłem ten czynnik jako jeden z ważnych, wpływających na naszą łowiecką skuteczność, ale sam bardzo bym mocno dyskutował na ten temat. Bardzo mocno bym dyskutował, czy ryba patrzy na to, czy akurat jest plecionka koloru szarego, niebieskiego, zielonego, czerwonego, czy niewidoczna. Myślę, że to ją w ogóle nie interesuje. Ale to już jest kwestia zupełnie innej dyskusji, to już jest zupełnie inny temat. Jeszcze wracając do tego pokarmu sezonowego, o którym mówiłem, to przeczytam tutaj takie zdanie, które sobie wypisałem, żeby podsumować ten swój wywód. W wodzie następuje ustawiczna wymiana dominujących gatunków zwierząt wchodzących w skład bazy pokarmowej ryb. Okresowo pojawiają się masowo żyjątka będące tym pokarmem sezonowym. Niewiele tych żyjątek będziemy widzieli nad powierzchnią wody. A majowy, jak on się nazywa, wylot jętek, to właśnie ten sezonowy pokarm, za którym uganiają się pstrągi. Skończmy ten temat tej przynęty doskonałej, temat czynników termicznych i pozatermicznych decydujących o naszym powodzeniu w wędkarskiej wyprawie. Ale jeszcze Wam tu zwrócę uwagę na jedną rzecz. Z tym, że w szkole wędkarskiej ją pominę, zadając Wam zadanie domowe. Nie wszystko możecie dostać na tacy. Nie da rady, <laughs> nie da rady. To by było błędem, gdyby wszystko zostało powiedziane i przekazane w taki bardzo łatwy sposób. Jeszcze są różnego rodzaju wiatry, tak? Które wpływają na, które docierają na nasze łowiska. Są wiatry jakieś tam północne, wschodnie, zachodnie, południowe, zwrotnikowe. Ja w tym temacie nie jestem oblatany, nie jestem mistrzem. Nie będę się tutaj w ten temat zagłębiał. No musiałbym poczytać, żeby to wam przekazać, ale właśnie nie chcę. Chcę, żebyście mieli też coś, co sami możecie odkryć. W ślad za tym przysłowiem wędkarskim. Wiatr wschodni, wędkarze głodni, czyli wiatr ze wschodu, ryba chodu. I to by było na tyle. Już więcej dzisiaj nie powiem. Zapraszam na kolejne lekcjofilmy w szkole wędkarskiej ABC Wędkarstwa. Ten film tak wyszedł, jak wyszedł, ale tak już, on tak musi zostać. Niech tak zostanie, niech to będzie też dowód na to, że spotykają nas czasami właśnie takie krótkotrwałe, sezonowe zjawiska, które nam przeszkadzają w realizacji swoich planów, a rybom na przykład będą przeszkadzały w żerowaniu lub to żerowanie po prostu całkowicie uniemożliwią, czy też je podniosą i ryba będzie brała bardzo, ale to bardzo chętnie. Zapraszam na kolejne lekcje. Te lekcje najprawdopodobniej będę realizował, tak jak powiedziałem gdzieś chyba wcześniej, w okresie 2 lat. Miałem w planie realizować je bardziej nad wodą, pokazywać różnego rodzaju metody wędkarskie, sposoby wędkarskie, łowić na nie i pokazywać je tutaj. No jak na razie widzicie, to wszystko jest niemożliwe, a w związku z tym zmieni się chyba częstotliwość ukazywania tych lekcjofilmów na kanale, bo nie będę miał tyle materiału, żeby go sobie jak gdyby nim nadrobić i pokazać coś wcześniej, ale pomału zobaczymy, być może po prostu coś tam jeszcze teoretycznego wrzucę po drodze i jednak zachowam tę cotygodniową częstotliwość ukazywania się tych filmów, aczkolwiek tutaj się nie martwcie, jeśli filmy zaczną się ukazywać co 2 tygodnie, bo to może się wiązać z tym, że nie udało mi się po prostu niczego zrealizować, bądź to przez pogodę, bądź to przez na przykład kapitalny okres żerowania jakiejś ryby i wtedy łowienia jej i machnięcia ręką na realizację filmów ABC Wędkarstwa. Ja zawsze dużo gadam, przepraszam za to, ale mam nadzieję, że coś ciekawego zawsze też Wam powiedziałem, przekazałem coś, Co waszą wiedzę wędkarską poszerzy i jednocześnie sprawi, że będziecie wracać z wody z wędkarskimi sukcesami. Pamiętajcie o tym, że żeby złowić rybę, to ta ryba musi w danym łowisku być. Musi w tym łowisku występować. A więc wypuszczajmy ryby zamiast je żreć, bo to jest bardzo istotna też, bardzo istotna rzecz. Dziękuję za uwagę.